Patrz, tam.
Zajmijmy się nim, zanim znów zabije.
Myślałem, że wampiry niższe was nie słuchają.
Co do zasady nie.
To jak Dettlaff poszczuł je na miasto?
Mówiłem ci, on jest wyjątkowy. Umie je naginać do swojej woli, kontrolować samą myślą. Dopóki sam nie postanowi odstąpić albo nie zginie, nie zaprzestaną ataków. Co za rzeź.
Otwór wciąż tu jest. Pora się rozejrzeć. Rana nie była śmiertelna, ale wykrwawił się.
Gdybyśmy dotarli tu kilka minut wcześniej.
Nie utrzymali szyku. Uciekali.
Czuję krew Damiena. Został raniony.
Chodźmy.
Uliczna barykada.
Bez sensu. Dla wampira to żadna przeszkoda.
Nie wiedzieli, nie zdążyłem ich przygotować. Padł na brzuch, rana na plecach. Uciekał.
Musieli zorientować się, że to miejsce jest nie do obronienia.
Mam nadzieję, że znaleźli jakąś kryjówkę. Inaczej nie będzie z kim rozmawiać. Ładna melodia. Chodź. Muszą być tam, w banku. Zabarykadowali się.
Nie mogą zobaczyć, że jestem wampirem. Wybacz, Geralt, ale musisz poradzić sobie sam.
Zabiłeś go? W pojedynkę? Ten skurwysyn wytłukł połowę mojego oddziału.
Widzę, że mało brakowało, a dopadłby też ciebie.
Musisz się wycofać. Natychmiast.
Mam obowiązki wobec tego miasta.
Nie pomożesz mu, prowadząc żołnierzy na rzeź. Damien, pamiętasz naszą rozmowę w pałacu? Powtarzam, nie macie żadnych szans.
Oddział! Opatrzyć rannych i przygotować się do wymarszu.
Mądra decyzja. I jeszcze jedno. W walce z wampirami używajcie wyłącznie srebra. Każ alchemikom wyprodukować jak najwięcej oleju przeciw wampirom. Nakładajcie go na miecze. Uważajcie szczególnie na Alpy i Bruksy. To te o sylwetkach kobiet. Potrafią znikać. W walce z nimi sprawdzają się petardy z opiłkami srebra.
Dzięki, Wiedźminie. Mam nadzieję, że jesteś wart pieniędzy, jakie obiecała ci księżna. I że przyniesiesz łeb tego drania, który za to odpowiada, nabity na hak.
Mam inny plan.
Niby jaki?
Na razie musi wystarczyć ci tyle, że potrzebuję Sianny.
Przecież znasz decyzję księżnej. Syjana ma oczekiwać na proces. W zamknięciu.
Znamy decyzję, ale się z nią nie zgadzamy.
Wy macie taki luksus. Ja nie. Przysiągłem wierność jej miłości.
Ludzie giną z powodu jednej osoby.
Jeśli księżna się dowie, że wam pomogłem, sam pójdę pod gilotynę.
Z pewnością. A my tuż po tobie. Mimo to zaryzykujemy. Obawiam się, że marnujemy tu czas, Geralt. Chodź.
Zaczekajcie. Kiedy ostatni raz widziałem Sianę, jej miłość prowadziła ją do pałacowego pokoju dziecięcego.
Pokoju dziecięcego? Jesteś tego pewien?
Przestań. Służę na dworze od lat, znam tam każdy kąt. Więc tak, jestem pewien do ciężkiej cholery.
To co? Księżna zamknęła ją w domku dla lalek?
Szczerze, nie mam pojęcia. Ale powiedziałem ci wszystko, co widziałem. A co ty z tym zrobisz? To już nie moja sprawa.
Rozumiem. Sprawdzę to. A ty wracaj do garnizonu. Najlepiej po moich śladach. To przetarty szlak.
I dziękujemy. Bardzo nam pomogłeś.
Pomogłem Beauclair. A przynajmniej taką mam nadzieję.
Chodźmy, Regis.
To tu. Pokój dziecięcy jest za tymi drzwiami.
Uważaj!
Zamknięte. Oczywiście. Regis, nie chce mi się szarpać z tymi drzwiami. Byłbyś łaskaw? Dzięki.
Polecam się.
Cisza. Nikogo tu nie ma.
W takim razie chociaż się rozejrzyjmy.
Może coś jest w środku? Nie. Pusty.
Konik na biegunach. Nosi ślady częstego użytkowania.
Ołowiany rycerzyk. Miniaturowa zastawa. I pluszaki. Słodkie. Drewniana kaczka. Ktoś jej urwał skrzydełka. Ładna melodia.
Rzeczywiście ładna. Szkoda, że mechanizm jest uszkodzony.
A to co? Jakiś notatnik. Własność Izabeli de Roquefort, nadwornej guwernantki. To zapiski opiekunki Sianny i Anny Henrietty z czasów, kiedy były małymi dziewczynkami.
Nie wiem, jak to nam może pomóc, ale przekartkować nie zaszkodzi.
Sianna dała mi dziś laurkę.
Urocze.
Przedstawia bezgłowych, zakrwawionych ludzi.
Albo i nie.
Spytałam, czemu to narysowała. Księżniczka odpowiedziała, że to scena z koszmarów, które nawiedzają ją, odkąd tylko pamięta. Faktycznie Sianna noc w noc budzi się z krzykiem, chyba że śpi w jednym łóżku z Anariettą. Podobno dziewczynki dotknięte klątwą czarnego słońca miały okropne sny, takie, które mogą doprowadzić do szaleństwa.
Dziewczynki dziś się pokłóciły. Niestety muszę odnotować, że nie zachowały się, jak przystało damom. Doszło do rękoczynów. Pierwsza uderzyła siostrę Anna Henrietta. Siana nie pozostała jej dłużna. Nim zdołałam je rozdzielić, mała Anarietta straciła dwa mleczaki. Natychmiast pobiegła na skargę do rodziców. Jego książęca mość nie dał wiary mojej relacji i cała wina została przypisana Sianie. Dziewczynka została przykładnie ukarana. Anarietta próbowała potem załagodzić sytuację, ale książę i księżna byli nieugięci.
No tak. Jak ktoś już się dorobi reputacji czarnej owcy, ciężko to z siebie zrzucić.
Dziś po raz pierwszy towarzyszyłam dziewczynkom w krainie tysiąca baśni. Spędziłyśmy tam pół dnia. Wpierw bawiłyśmy się z Calineczką, a potem z Rumcajsem. Był niezwykle szarmancki jak na rozbójnika.
Zaczynam podejrzewać, że Izabela de Roquefort pisała swój dziennik pod wpływem jakichś potężnych substancji halucynogennych. Może cannabis ruderalis albo...
Ciii, nie przerywaj. Chylę czoła przed osiągnięciem mistrza Artoriusa Vigo. Dowiódł, że w magicznych arkanach nie ma sobie równych.
Czekaj, czekaj. Artorius był nadwornym czarodziejem, specjalistą od iluzji, a to oznacza?
Regis, ostatni raz proszę. Nie przerywaj, bo pójdziesz do kąta. Dziewczynki powiedziały, że jeśli miałabym ochotę wybrać się tam sama, wystarczy otworzyć książkę Kraina Tysiąca Baśni i powiedzieć na głos słowa zaklęcia Expecto Ludum.
Książka, która jest kluczem do iluzji. No proszę. Zaczyna się robić interesująco.
Sianę badali dziś czarodzieje przysłani przez kapitułę. Nie wiem, do jakich wniosków doszli, ale jego książęca mość jest wyraźnie zmartwiony.
Pewnie to wtedy zdiagnozowano u niej syndrom czarnego słońca.
Albo przypięto jej łatkę, czytam dalej. Spytałam księcia, co teraz czeka księżniczkę. Nie odpowiedział. Uczyłam dziś dziewczynki języka nilfgaardzkiego. Siana bardzo się przykładała, mimo że z trudem zapamiętuje nowe słówka. Księżniczka Anarietta wykazuje większy talent, ale i skłonność do psot. Kiedy myślała, że jej nie słyszę, powiedziała pod moim adresem Blöde Höll. Śmiały się z Sianą w niebogłosy. Blöde to cholerny, pieprzony, a Höll?
W dźwięcznym języku naszych południowych sąsiadów słowo to określa miejsce, gdzie plecy tracą swoją szlachetną nazwę.
Wiem, że to brzmi nieprawdopodobnie, ale może Anna Henrietta uwięziła Sianę w tej iluzji.
Może tam byłaby bezpieczna i odizolowana. Przekonajmy się.
No i gdzie ta książka?
Więcej szukania, a mniej gadania, Geralt.
Ładna melodia.
Rzeczywiście ładna. Szkoda, że mechanizm jest uszkodzony.
Zamknięte. Pod dywanem nic.
A co miałoby być? Poza kurzem zamiecionym przez leniwą pokojówkę.
O, kluczyk schowany za ramą. To chyba to. Zobaczmy. Expecto ludum. Regis? Regis! Kraina tysiąca baśni. Niesamowite. Zobaczmy, dokąd prowadzi ta droga.
Oko Nehaleni wariuje. Ta cała kraina to iluzja, ale tak potężna, że nie sposób jej odczarować.